MysteryTV. Również na Spotify. Laila poprawia mi kołnierzyk i całuje w policzek. W ogrodzie jest już cała masa gości. Mięso skwierczy na grillu. W kilku wiaderkach z lodem pływają puszki z piwem. Andy daje mi znak ręką, żebym przyszedł zjeść hamburgera. Laila jednak ciągnie mnie do kuchni, gdzie zaczynamy kroić tort. Nóż jest długi i ostry. Marzę, żeby wbiła mi go prosto w serce. Tata, mogę ciasto? Krzyczy George, który przybiegł nie wiadomo skąd. Ma koszulkę z Buzzem Astralem, a w ręce trzyma figurkę Transformera. Kupiłem mu ją na 8. urodziny. Lej, masz jeszcze wino? Marsza wchodzi do kuchni z pustym kieliszkiem. Jej rude loki całkowicie się zbuntowały i sterczą na wszystkie strony. Lekko zatacza się, kiedy mija próg. Jest dopiero 13, ona wypiła już całą butelkę. Szczerze, wcale się jej nie dziwię. Chyba nie planowała zostania wdową przed 30. W dodatku wdową składającą kwiaty na pustym grobie męża. Jego ciało najpewniej nigdy nie zostanie odnalezione. Wiem, bo sam je ukryłem. Chwilę potem, jak pozbawiłem go życia. Chciałbym jej to powiedzieć. Może ona by mnie zabiła. Ale ona tylko uśmiecha się smutno. Ma ciemne kręgi pod oczami, dość umiejętnie przykryte makijażem. Wierzy, że narażałem własne życie, niosąc jej męża do transportera, zanim grunt się osunął, grzebiąc go pod szarymi skałami księżyca. Laila nalewa jej do pełna i mówi coś cicho. Chyba prosi ją, żeby nie piła przy dzieciach. Tych jest całkiem sporo. Wolałbym spotkanie w klubie z kręglami, ale moja żona wymyśliła rodzinny piknik. Dlatego w ogrodzie jest ponad tuzin gości, nie licząc dzieci. Te przemieszczają się zbyt szybko, żeby je policzyć. Andy wchodzi do kuchni, prawie wpadając na Marszę. Ta ledwo go zauważa, skupiona na opróżnianiu kieliszka. Z głośników płynie najnowsza płyta Posta Malona. Ta całkiem mi się podoba. Nawet przesłali mi kilka kawałków, kiedy byłem poza ziemią.
Stary, bo mnie szlag trafi. Wołałem cię przecież, mięsa muszę pilnować. Wpycha mi w ręce talerz z hamburgerem. Odgryzam kęs. Nie żałował jalapeno. Papryczka przyjemnie pali mi podniebienie. Tata, ciasto! Powtarza znowu George, szarpiąc mnie za rękaw koszuli. Laila, będziesz tak uprzejma? Jak zje obiad. Słyszysz, George? Biorę tacę z ciastem i idę do ogrodu. Liczę na to, że potknę się na schodach. Rozbiję ją, a ostre krawędzie kryształu przetną mi gardło. Andy znowu szaleje przy grillu, zabawiając rozmową żonę Jeffersona, która akurat zawzięcie dyskutuje o czymś z jednym z techników laboratorium. Facet jest chudy, blady i nosi za duże okulary. Nie pamiętam nawet, jak się nazywa. Podchodzę do nich. Jeff, Mills, witajcie w naszych skromnych progach. Wymieniamy uściski dłoni. Mills, tak. Technik nazywa się Mills. Chcę poprosić Millsa, żeby wziął długi widelec, którym dłubie właśnie w sałatce i wbił mi go w szyję. Zamiast tego rozmawiamy chwilę na błahe tematy dotyczące lotów, testów i Helu 3. Potem znowu idę do kuchni przynieść sałatki. W międzyczasie Andy krąży między gośćmi, rozdając im hamburgery. Dobrze mieć takiego przyjaciela. To skarb. Miał lecieć zamiast Jakobsena, ale zachorował. Poza tym Norweg na testach wypadał zawsze lepiej. No i okazał się kompatybilny. Tak jak ja. Nie wiem, czy to udałoby im się z Andym. Jeśli nie, to i jego musiałbym zabić. Mija prawie godzina, zanim cichnie cały harmider, a nam udaje się nakarmić wszystkich gości. Marsza już zdążyła się upić. Wzięła jeszcze Xanax, bo śpi jak martwa w sypialni dla gości. Xanax też może być. Mam w szufladzie całkiem spory zapas. Myślę, że wystarczyłoby. Andy też jest zmęczony. W dodatku śmierdzi jak wędzonka. 2 godziny spędził przy ogrodowym grillu. Rzucam mu puszkę piwa, salutuje mi nią i otwiera. Też biorę jedno. Wypijam mały łyk. Dzięki Bogu dzieciaki poszły do domu oglądać coś w telewizji. Zapanowała przyjemna cisza. Co z Jakobsenem? Pyta jakiś głos z tyłu. Odwracam się. Jeff siada obok z hamburgerem w ręce. Wzruszam ramionami. Bez zmian. Śpiączka. Lekarze mówią, że może obudzić się lada dzień. Odpowiadam. Na bieżąco informuję się o stanie zdrowia członka załogi. Dobrze wiem dlaczego.
Jakobsen był kompatybilny. Tylko sytuacja spieprzyła się przy lądowaniu. Jego aparat tlenowy był uszkodzony. Stracił przytomność, zanim wyjęli naszą kapsułę z morza. Od 3 tygodni jest w śpiączce. Myślę, ile dałbym, żeby umrzeć przy lądowaniu. To dobrze. Pewnie przytuli sporo z ubezpieczenia, co? Albo ich nawet sądowo może wydoić. Kogo? No górę, agencję. NASA ma dobrych prawników. Poza tym usterki sprzętu się zdarzają. O, jak coś będziesz więcej wiedział, to daj znać. Kiwam głową. Codziennie dzwonię do szpitala z pytaniem o stan Norwega. Chyba wiem dlaczego. Muszę się bać, że po przebudzeniu wróci stary Jakobsen. Wtedy będę go musiał zabić. Gdzie w ogóle jest Marsza? Urżnęła się. Śpi na górze. Jeff kiwa głową ze zrozumieniem. Proszę państwa. Andy wskakuje na krzesło i podnosi do góry piwo. Proszę państwa, proszę o chwilę uwagi. Butch, mój pies, biega dookoła niego wesoło merdając ogonem. On jedyny czuje, że coś jest nie tak. Nigdy nie zostaje ze mną sam w jednym pomieszczeniu. Nawet Laila zwróciła na to uwagę. Ten znowu coś będzie pierdolił. Jeff chowa twarz w dłoniach. Jadaczka się mu normalnie nie zamyka. Jako trzeci były niedoszły załogant Ikara chciałbym przekazać serdeczne pozdrowienia Komisji Lekarskiej NASA za danie mi życiowej szansy, jaką był udział w tej misji. Pokazuje środkowy palec, z grubsza w stronę bazy agencji, gdzieś tam 10 mil stąd. Oglądanie jej na YouTube było fascynującym przeżyciem. Chwilę jeszcze gada coś o konowałach z NASA i o testach, które powinno się robić szympansom, a nie ludziom. Potem milknie na chwilę. Kiedy zaczyna znowu mówić, jest już poważny. Zgromadzeni w ogrodzie ludzie też przestają się śmiać. Każdy wie, co chce powiedzieć. Muszę wspomnieć o tym, któremu nie dane było wrócić. Przelatuje oczami po tłumie, szukając wzrokiem Marszy. W końcu patrzy na mnie pytająco. Wskazuje oczami w stronę domu. Andy niedostrzegalnie kiwa głową. Rozumiemy się bez słów. Zdrowie Toma Collinsa. Cześć jego pamięci. Mówi cicho, ale wszyscy doskonale słyszymy. Goście wznoszą toasty w milczeniu. Kilka osób kiwa głową ze smutkiem. Zginął robiąc to, co kochał. Oddał życie w imię walki o lepszy świat. Spoczął w miejscu, które każdy z nas może zobaczyć w bezchmurną noc. Patrząc na księżyc. Pamiętajmy o Tomie. To mu się akurat udało. Szepta mi do ucha Jeff, kiedy wybuchła burza oklasków. A potem wszyscy bez wcześniejszego umawiania się czy sygnału milkną.
Minuta ciszy dla poległego bohatera misji Ikar, zmarłego przy tragicznym obsuwie niestabilnego księżycowego gruntu, pogrzebanego pod tonami srebrzystego gruzu. Tak pisali w gazetach. Tak mówili na konferencji NASA. Andy umarł krzycząc bezgłośnie w obłoku uciekającego tlenu. Kiedy rozbiłem mu kluczem szybę hełmu, przewrócił się do tyłu, próbując rękami zatkać powstały otwór. Wiedziałem, co czuł. Teoretycznie. W próżni ślina zaczęła wrzeć mu w ustach. W oczach popękały naczynia krwionośne. Pod skórą zaczęły tworzyć się pęcherze. Jednocześnie gotował się od środka. Dusił i zamarzał żywcem. Przytomność stracił w ciągu kilkunastu sekund. Umarł w mniej niż minutę. Razem z Jakobsenem wepchnęliśmy jego ciało między księżycowe skały. Potem cierpliwie i metodycznie zasypywaliśmy garściami pyłu. Wewnątrz hełmu słyszałem tylko swój oddech. Chciałbym opowiedzieć o tym ze wszystkimi szczegółami. Chciałbym, żeby goście wpadli w szał i rzucili się zabić mnie gołymi rękami. Potem Andy wznosi toast za powrót do zdrowia Jakobsena. Na końcu za mnie. Długo gada o misji, o Helu 3 i tym, jak może uratować ludzkość przed kryzysem energetycznym. Chyba zaczyna przynudzać, bo ktoś z gości rzuca w niego serwetką zmiętą w kulkę. Wszyscy wybuchają śmiechem. Andy też coś żartuje i schodzi z krzesła. Po pewnym czasie impreza przenosi się częściowo do domu. Ludzie dzielą się na grupki. Jedni zajmują kuchnię, inni taras. Kilka osób siedzi jeszcze w ogrodzie. Laila po raz kolejny opowiada koleżankom o złożach w miejscu nazwanym przez NASA kraterem Collinsa na ciemnej stronie Srebrnego Globu. Idę do toalety. Kiedy myję ręce, patrzę przez dłuższą chwilę w swoje odbicie. Stoję w całkowitym bezruchu. Wsłuchuję się w stłumione odgłosy przyjęcia dochodzącego zza drzwi. Andy dalej nie może zamknąć jadaczki. Nakręcony piwem zaczyna opowiadać o próbach, które podejmowało NASA, szukając złóż Helu 3 na ciemnej stronie Księżyca. Nie wie o tym, że znaleźliśmy coś jeszcze. Dokładnie trzeciego dnia misji, kiedy robiliśmy 50. próbny odwiert. Myśleliśmy, że obok nas jest skała, ale potem Jakobsen poświecił na nią reflektorem i...
Ktoś puka do drzwi. Wycieram ręce i wychodzę, wpuszczając do środka Jeffa. Ten wspomina coś o butelce whisky w bagażniku. W korytarzu prawie zderza się ze mną Butch. Przystaje na moment. Kładzie uszy po sobie i zawraca. Dobry piesek. Jedyny, który coś zauważył. Chciałbym go pogłaskać, ale robię to wyłącznie w obecności Laili. Sam nigdy go nie dotknę. Chyba dlatego, że wyczuwam niebezpieczeństwo. Tak mi się przynajmniej wydaje. Wychodzę z Millsem zapalić na taras. Słońce zaszło chwilę wcześniej. Przy balustradzie zamontowałem teleskop, który teraz jest wycelowany idealnie w księżyc. Zrobiłem to dla George'a, chwilę przed wylotem na misję, żeby mógł patrzeć, gdzie jest tata. Tata leci szukać czegoś na księżycu. Takiego nowego, lepszego węgla. Jak przywieziemy go dużo, nie będzie już trzeba truć ziemi, George. Tak mówiła mu Laila, kiedy zapytał, czemu się pakuje. Następnego dnia zamontowałem teleskop. Faktycznie dobrze widać. Fajny sprzęt, mówi Mills, patrząc przez okular. Ile bym dał, żeby tam kiedyś polecieć? Pilotem trzeba było zostać, a nie fizykiem. Wiesz, po ostatniej misji chętnie bym się zamienił. Mówię, patrząc w niebo. Jak tam jest? Lekko. Ważysz ułamek tego, co na ziemi. I przeraźliwie pusto. Sam pył. Czasem mniejsze głazy. Kiedy Jakobsen poświecił reflektorem na kamień, stanęliśmy jak wryci. To cholerstwo nie było stąd. Od razu to zobaczyliśmy. Miało inny kolor i strukturę. I ten kształt. To nie był księżycowy głaz ani meteoryt. Podłużna muszla. Kokon. Kapsuła. W myślach używałem różnych określeń. Dwumetrowy, podłużny obiekt, częściowo zagrzebany w pyle. Nie wiem, skąd się wziął. Nigdy się nie dowiem. Ale był wiekowy. W jakiś dziwny, niemalże telepatyczny sposób poczuliśmy to wszyscy trzej. Stary, przedwieczny. Leżał tam od tysiącleci jeszcze wtedy, kiedy nasi przodkowie schodzili z drzew. Pierwszy dotknął tego Jakobsen. Dobry Boże, Collins, co to kurwa jest? To jest ciepłe. Grzeje jak piekarnik, czuję przez rękawice. Wszyscy trzej położyliśmy ręce na chropowatej powierzchni czegoś, co przybyło z gwiazd. Wtedy to się stało.
Mills przestaje patrzeć przez teleskop i wyciąga drugiego papierosa. Częstuje mnie. Po raz tysięczny błagam go w myślach, żeby mnie zabił. Modlę się o to każdego dnia. Po kilku chwilach dołącza do nas Andy, lekko chwiejący się na nogach. Na całe szczęście za dużo nie gada, bo szczęki ma sklejone ciastem karmelowym Laili. Na talerzu ma chyba jeszcze z 5 kawałków, które metodycznie kroi widelcem i wpycha do ust. Robi krótką przerwę i próbuje coś powiedzieć. Nie bardzo go rozumiem. Daje znać ręką, żeby poczekać i przez chwilę intensywnie przeżuwa ciasto. Potem mówi jeszcze raz. Laila cię woła, stary. Mówi, że trzeba odwieźć Marszę. Niech się prześpi jeszcze. Dla niej to bez różnicy. Wzięła Xanax. Tylko jak się obudzi, nie dawajcie jej już wina, okej? Andy salutuje i zaraz potem zapycha się ciastem. Potem znajduje w wiadrze ostatnią puszkę i otwiera ją. Lód dawno się roztopił. W wiaderku jest tylko woda i kilka meduzowatych, smętnie dryfujących etykiet z butelek. No to raz jeszcze. Za pamięć o Collinsie. Mills podnosi piwo w stronę księżyca. Za Collinsa. Mówię, robiąc to samo. Andy nic nie mówi. Dalej miele szczęką, ale podnosi puszkę razem z nami. Collins umarł, bo nie był kompatybilny. Tak to nazywałem w myślach. Kiedy tylko dotknęliśmy tego kokonu, coś w nas weszło. We mnie i Jakobsena. W Collinsa próbowało, ale był odporny. Wszyscy zaczęliśmy krzyczeć, kiedy te dziwne rzeczy pojawiły się w naszych głowach. Słowa, symbole i myśli tak obce, że nie potrafiliśmy ich nawet nazwać. Padłem na kolana. Obok mnie Norweg chwiał się na nogach. Po chwili wszystko ustało. Tylko Collins darł się w słuchawkach. Kurwa, co to jest? Co się dzieje? Też to poczuliście? Tak. Chciałem odpowiedzieć, ale nie mogłem. Jakobsen pewnie też. Coś nas zepchnęło. Nie wiem, jak inaczej to nazwać. Coś stało się nami, spychając nas do roli biernych obserwatorów, przejmując kontrolę nad ciałem i wspomnieniami. Przez moment poczuliśmy coś. Intelekt tak obcy, tak odmienny od nas, że nie byliśmy w stanie objąć go rozumem. Nie umiem tego opisać. Trochę tak, jakby spróbować wyobrazić sobie kolor, który nie istnieje.
Wtedy to, co było mną, zabiło Collinsa. Ukryliśmy jego ciało. Po kilku dniach wróciliśmy na ziemię. Gdyby nie awaria automatu, byłoby nas dwóch. Tymczasem, dzięki Bogu, Jakobsen leży pogrążony w śpiączce. Mam nadzieję, że się nie obudzi. Albo że się obudzi, będąc sobą. Powie, co zrobiliśmy, co tam znaleźliśmy. Przyjadą i zamkną mnie w ośrodku, z którego już nigdy nie wyjdę. Wszystko będzie lepsze od bycia zamkniętym w trumnie własnego ciała. Patrząc, jak nie moje ręce dotykają żonę, jak ja, nie ja bawię się z moim synem. Nikt nic nie zauważył. Poza moim psem. On coś czuje. Stoimy we trzech na werandzie i patrzymy na księżyc. Dzisiejsze przyjęcie zrobiliśmy na specjalną okazję. Przyszła decyzja z NASA. Za 2 lata startuje misja IKAR-2 pod moim dowództwem. Na księżyc poleci 30 osób. Gdzieś w środku mojej głowy. Zaczynam bezgłośnie wyć. Patronami honorowymi są Bartosz Zych, Dariusz Rosiek, Paweł Bednarczyk, Tomasz Zabawa. Patronami MysteryTV są Aleksandra Roszkiewicz, Noctua Corium, Paweł Szuszkiewicz, Marcin Pielak, Bartosz Promiński, Powietrzny Potwór, Mateusz 2727, Karol Śledź. Opracowanie wersji dźwiękowej dla kanału MysteryTV Studio Lektor.pl. Scenariusz Marcin Młynarczyk. Czytał Jakub Rutka.